Czas zapierdala. <clears throat> Czas zapierdala. Zapierdala. Czas zapierdala, a zegar mi tyka, suka połyka jebana ma przełyk jak wydech w ciągnikach. I nie mówię, co mnie boli, pójdę do niej na lekcję pierwszą, to od razu mnie kurwa wyszkoli. Palę se fajkę, a ciebie to boli, się kurwa nie wpierdalam w twoje życie, ty też moje nie wpierdalaj mi się, bo nie dałbyś rady przychodzić w tych butach, w których ja muszę chodzić przez całe swoje życie. Ta, problemy to dźwigam na barach, a twoja suka dźwiga, ale ciężar w ilościach frajerów, z którymi się jebała ta. Ja żyję chwilą, a ty karmisz się fałszem, masz co chwilę zajebany kino. A ja mordo dyski, tym właśnie się różnimy. Ty byłeś zerem, teraz jebanym cwelem jesteś. Ja zawsze prawdę głoszę do bloków. Twoja suka mordo dziś się w szoku, yo. I kończy mi się flow, więc nawinę to, że twoje suki są gotowe na dymanie, na zażyganym tapczanie, ziom. I może przestanę grać, jak ty kiedyś przestaniesz kurwo ćpać. Wow.